Ogólnie, jak tu taka bieda, że normalnie wodę ze strumyka zawijam na chatę. Jeszcze jedno wiaderko, bo co ja będę tak chodził mało, nie? Od razu dwa wiadra na chatę. A tutaj mam niezbędne składniki do życia, żeby przetrwać, kurwa, w lesie. Tak więc wszystko jest jak najbardziej konkret. Tam u góry już se chatę mam. A teraz będę budował schody. <laughs> Schody z opon, kurwa, kto to widział? Szpadel jest. <laughs> W swoim życiu jestem takim debilem, że rozpierdolę szpadel jeszcze. Ale zobaczymy, jak to będzie. Ogólnie moje schody już petarda, nie? Jeszcze parę opon mam. I sobie tak kopię tu i do środka wrzucam. I schody będą zajebioza, nie? Kurwa, zmęczyłem się. <laughs> No, tak więc schody są. Więcej opon zabrakło. Chuj, można se chodzić. Jak kurwa książę se chodzę po moich kurwa schodach z opon.